Dobra, siemano, wszyscy mnie raczej kojarzą, jestem dziewczyną Nikodema i w tym odcinku chcę, żebym go ufarbowała na niebieski. Podejrzewam, że mi ufa, ale no niestety trochę się zawiedzie, ponieważ to nie jest niebieski. Tylko to jest nam czerwony kolorek. Ale niestety zrobię to w taki sposób, że nie pozna, że to jest czerwony. Dobra, muszę go zawołać. Najpierw mu zetnę włosy. Dobra.
Ja nie wiem nic. Ja nic nie wiem.
Nie marudź.
Wiem, że miałem na niebieski się farbować.
Ufasz dziewczynie?
Ufam.
A siostrze?
W ogóle co ty tutaj, siostrzyczko, robisz? Też chcesz widzieć, jak bratowa twoja
Tak. Mogę?
To są twoje kłaczki, no to się nie dziw.
farbuje włosy? Mam włosa w buzi.
Bo ty sobie dałeś.
Poważny youtuber farbuje włosy na inny kolor niż blond. Nie będę już Kamilem z Psychokundli.
<laughs> Trochę mi się zjechało.
No grzywkę mi, ej, no nie!
Zjechała mi się trochę.
Będę łysy.
To
Zostałem Bedoesem. Siema. Golo mnie. Jak fajnie. Co ty tak delikatnie?
No bo dlatego. Bo nie chcecie zaciąć. A to jest ma... Używam właśnie bez żadnego tego.
Ale ja tak sobie zawsze goliłem łeb.
Tak? Sam se goliłeś?
Myślisz, że jak się na łyso obciąłem?
Sam?
Tak. Stałem się gimperem. Ale nie będę nim. <laughs>
No muszę ci na drugą stronę przekręcić grzywkę. Zostaw. A chcesz?
Nie.
To ci tak zrobię.
Ja nie chcę być gimperem.
Dobra, chyba już, nie?
Właśnie sprawdzam. Nie. Nie ruszaj się.
To moje włosy.
Nie twoje włosy, wow.
Chce ktoś?
Basta, idziemy farbować.
No, jaki to kolor?
Zobaczysz.
Niebieski kolor.
Zamknij oczy na początek, co? Bo się krępuje, nie musisz ten...
Powinienem mieć maskę na twarzy.
Otwórz.
No nie! No nie, co ty robisz? Co ja kurde
Dobra, to będziesz miał taką plamkę czerwoną, ale to mniejsza.
Na Michała Wiśniewskiego mnie robią! Nie! Chciałem mieć niebieskie, a nie wiśniewskie.
Wiśniewskie?
To kuźwa 5 żon będę miał.
Co?
Żartuję.
No ja myślę.
Kuźwa Michał Wiśniewski się znalazł. Michał Wiśniewski polskiego YouTube'a, dzień dobry. Co tu się dzieje? No nie! Dlaczego czerwone?
No już teraz nie możesz się wycofać.
Wiem, niestety.
Abym była wredna. Wiesz, że to się zmywa? Co nie? Po iluś tam myciach.
Co?
Wiesz, że to się zmywa po iluś myciach?
Nieprawda. Zostaw mi brwi!
No już jedną ci zrobiłam, nie możesz.
Nie! Spinkalaj mi z tym! Won mi z tym! Włosy chcę!
Ale on też miał brwi zrobione.
A pieprz... A ja chcę... Chrzanić kurde brwi Michała Wiśniewskiego. Ja chcę swoje brwi, a nie. O, czerwone czoło.
Simba.
O, Siwenia.
Musiałam to zrobić, kotek, wiesz?
Czemu czerwony?
Zemsta za to, że w ten...
Prima aprilis?
Prima aprilis. Też ci zrobiłam psikus. Tylko troszkę później.
Szkoda, że to nie było nagrane. Wiecie, co ona mi zrobiła? Dała mi pączka z paprykarzem szczecińskim.
Nagrałam, na TikToku jest.
A, tak faktycznie coś było, no.
Patrzyłeś? Ci wstawiałam.
Pokazywałaś mi to nawet.
Na relację ci wstawiłam.
Kuźwa Michał Wiśniewski, no ja pitolem, co tu się dzieje? Zostałem Michałem Wiśniewskim polskiego YouTube'a. Czemu ja nie mam telefonu przy sobie? To w sumie można już to wyłączyć. Dobra, niech się tam podładuje. Boże święty, no Wiśniewski, no kurde.
No nie dziwię się, że się nazywa Wiśniewski.
Oszukano mnie. Oszukano, widzowie kochani. Moje włosy biedne. Zostałem Michałem Wiśniewskim. Chyba ci bluzkę pokoloruję na czerwono.
Jak?
No już pokolorowałem, no cóż, życie. Jakie zło. Sprawdź, czy się nagrywa.
Mhm.
Nagrywa się.
Tak.
Przynajmniej czuję takie zimne na głowie. I nie swędzi to nawet jak u tych fryzjerów.
Dobra, aktualnie teraz będziemy mu płukać ten kolorek z głowy. Piękny. Młodej już kolorek włosów wyszedł o taki na włosach ciemnych.
Kami, a jak zrobić?
Dobra, zobaczymy. Ja też się ufarbowałam, zobaczymy, jaki wyjdzie u mnie.
Mnichem.
Kotek, gotowy jesteś na swoją reakcję na włosy?
No. Boże, nie, nie, nie. Ma fris. O cholera. Stałem się Wiśniewskim.
Ja wyglądam jak dziewczyna.
O Boże.
Ja wyglądam jak...
Potem będę miał różowe jak Karol Wiśniewski. <laughs> Ej, ale nie ma tragedii. Tragedii nie ma.
Dobra.
Myślałem, że będzie gorzej.
Dobra, musimy mu teraz odżywkę jeszcze dać.
No, to w takim razie no, stałem się Michałem Wiśniewskim polskiego YouTube'a. No, tak więc moi drodzy.
Ale powiedzcie, no przecież śmiesznie wyszło.
No to w takim razie, skoro nie przefarbowano na czerwono, to teraz tutaj na tej mojej głowie wyświetli się czerwony znak subskrybuj, więc subskrybujcie kanał. Oraz zostawcie łapę w górę i komentujcie filmy i udostępniajcie moje filmy, bo dobijamy do 1000 subiszczy. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie. Na razie, papa. Pa.